Siemaneczko, siemaneczko! Cześć, witajcie moi drodzy, Los Angeles, modyfikacja do Emergency 2.
Wypadek drogowy. Zajmij się poszkodowanymi i zabierz ich z miejsca zdarzenia.
4. Dobra, okej, słuchajcie, mamy tu jakieś zagrożenie już. O kurde, nie! Co tu się wydarzyło? Ja pierdzielę, Los Angeles, Los Angeles. Dawać, bo tu normalnie jest grubo. Już, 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 wysyłamy karetki. Kurde, co tu się dzieje? Strażaków. Mam wóz, dobra, mam wóz, jedziemy. Jedziemy, karetki, więcej karetek, więcej karetek do zdarzenia. Wysyłam, słuchajcie, ja pierdzielę, ale same grubej rury. Bardzo często się tak dzieje. Poszły wozy, poszły wozy. I od tej strony. O kurczaki, a tu co tu jest? Szpital jest. Szpital, mam jakiś śmigłowiec? Zaraz zobaczę, czy ja tu mam w ogóle jakiś dostępny. Jest śmigłowiec ratunkowy, dobra. Dawaj go. Okej, dobra, jest już pierwsza karetka.
10-4.
10-4. 10-4, dobra, tak żebyście nie blokowali trochę.
10-4.
Dobra, jest już pierwszy strażak. Na razie mamy i policja dobrze by się przydała tutaj jakaś, nie? Policja też by się... Jadą, jadą w fury. Jest już wóz ratunkowy. O ja pierdziu. Nożyce. Ty też bierz nożyce. Mam już śmigło. Tu się dzieje, tu się dzieje.
Roger.
Dobra. Tych, których widzę. Tych, których widzę, to już ogarniam.
Roger.
Dobra, kogoś jeszcze tu widzimy? Jest i policja. Na miejscu.
Roger.
Tu jest tylko jeden, no to jest Ameryka. To jest Ameryka. Send people. O kurde, ale służb najechało się.
10-4. Roger.
Dobra. Tutaj nawet mam już od razu z torbą medyczną. Tutaj jest, widzę, hydraulika działa. Tutaj też hydraulika. Okej, zabieramy, zabieramy. Pana. Tu też zabieramy. Okej. Dobra, tu jest medyk. Dobra, ten już podbiegł. Ten też już podbiegnie. Słuchajcie, działamy dalej. Działamy dalej. Czy jeszcze oni są gdzieś... Tu jeszcze, ciężarówka.
Dobra, która karetka ta ma poszkodowanego? Do bazy. Mało karetek, mało karetek.
Roger.
Mam troszkę tutaj noszy. Dobra, teraz tak, żeby oni mi nie przeszkadzali. Ci strażacy z narzędziami hydraulicznymi. Los Angeles, ale gruba akcja. Dobra, do śmigła ktoś będzie potrzebny? Pewnie tak, pewnie tak. Jest tu troszeczkę tych poszkodowanych, jest tu troszeczkę tych rannych. Jakieś pojazdy do odholowania. Dobra, ja tutaj motocyklistę poproszę. Niech dojedzie. Tu mam poszkodowanego, więc do szpitala.
Yes.
Do szpitala. A ja będę zabierał kolejnych poszkodowanych. No to na grubo się dzisiaj trafiło. Jest laweta, muszę powolutku te samochody wszystkie luzować. Dobra, do śmigłowca. I tak sobie będę wywoził poszczególne pojazdy. Nie wiem, czy tu nie będzie potrzebny, słuchajcie, dźwig. Nie wiem, czy tu nie będzie... Tu jest pontonowy, tu jest crane. Ja go zadysponuję na miejsce. Jest już policjant. Na motocyklu. Ach, kurde. Jak w Terminatorze trochę. Tutaj trzeba będzie zrobić jeszcze jedną rzecz. Jeszcze potrzebuję jednego zespołu pogotowia. Dobra.
It's okay.
Jeszcze jedną kareteczkę potrzebuję na miejsce. Taka żółta może być. A, nie mam do niej dostępu. Dobra, Los Angeles. Tutaj podjedźcie. Mam jeszcze jedną poszkodowaną. Zabieram kolejny wrak. Dobra. Poproszę jeszcze jeden. A policjant spróbuje zawrócić. Send people, halt civilian, restrict vehicle. O, dobra, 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 będzie mi łatwiej.
Roger.
Nosze, poszkodowany.
Kurde, ten jest za dużo. Wysiadaj. Mamy poszkodowanego. Tutaj w miarę szybko to idzie. Jest kolejna laweta. Za dużo tych medyków jest. Jest i dźwig. Jest i dźwig. Niech on czeka w pogotowiu. Dobra, tych strażaków już mogę do tego wozu z powrotem. Do szpitala. Laweta. Dobra, idzie coraz lepiej. Idzie coraz lepiej. W dobrym kierunku. Ta laweta się coś przyblokowała, ale idzie spoko. No słuchajcie, niezłe zdarzenie. Karambol taki z ciężarówką w ogóle. Na grubo. To jest samochód ratowniczy. Los Angeles. Tutaj zresztą też.
10-4.
Także na razie blokujemy skrzyżowanie. I ja sobie wezmę tych ratowników jednak, niech oni tutaj będą. O, tu jest pełny wóz. Mam w razie czego dźwig. Jest jeszcze laweta. Będzie potrzebna jeszcze jedna laweta. Dobra, ten wóz odeślę. Tu sobie przyblokuję. Pytanie, czy on jakoś sobie wycofa. No, wycofa sobie, dobra. Jest, chyba się udało. Chyba się udało. W takim bądź razie policjanta już na motocykl.
10-4.
Płonie samochód. Pożar wywołany usterką techniczną. Ugaś wszystkie płomienie i udziel pomocy, a następnie zabierz wszystkich poszkodowanych.
Aha. Dobra, czekaj, czekaj, tylko wyznaczę mu, co ma zabrać. I już się bierzemy za kolejne zgłoszenie. A mam do dyspozycji taki wóz, więc wysyłam go.
10-4.
A ja tutaj jeszcze przy tej akcji do bazy,
10-4.
policjant do radiowozu, do bazy. No i tutaj jest ogarnięte, nie? I powiedzmy, że Police Station albo Patrol City. Dobra, a ja się biorę za kolejne zgłoszenie. Tym razem. Pożar samochodu jakiś, nie wiem, Mustang? Jest. Jest już wóz. Stop!
10-4.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jest hydrant w razie czego.
10-4.
O, ja pięknie jakąś gasi. Dobra, super. Get fire.
To serio? Już? <laughs> Ale szybko, dobra. Tutaj poszło naprawdę szybko. To dobrze, dobrze. Pożar samochodu został ugaszony, ale no, po prostu błyskawicznie. Samochód z działkiem wodnym. A tutaj jest deactivated water.
Pożar. Przyczyna nieznana. Nie dopuść do rozprzestrzeniania się ognia.
O. Od razu wysyłam, od razu wysyłam. O kurde, trawa się pali.
Roger.
Wysyłam jeden wóz. Tu jeszcze mam do dyspozycji chyba. Tak, jest gotowe.
10-4.
Wysyłam drugi wóz. Policjant Patrol City. Tu jest jeszcze, o proszę, tu jest jeszcze remiza. Los Angeles Fire Department. No nie zauważyłem. Bardzo ładna remiza. Ale już dojeżdżają pierwsze jednostki amerykańskiej straży pożarnej. Dobra, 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 dobra. Fajnie, że oni już gaszą od razu. To jest super sprawa. Ja jeszcze spróbuję tutaj mu wziąć Get Fire. I tutaj też Get Fire. O, tylko co oni tu mają? Co to jest? Zaraz to ugaszą. O co tu chodzi? Use flare. Aha, to flary są. Dobra, to są flary, że jest zagrożenie. Tak. No i wsio. No i tyle. Udało się. Ja pierdzielę, ale dzisiaj ładnie idzie. Tylko te jednostki też robią robotę. Czyli tak, oni mają tutaj flarę.
Uwaga! Pożar. Przyczyna otwarty ogień. Ugaś wszystkie płomienie.
Dobra, ten wóz i ten wóz. Mamy kolejne zagrożenie.
Roger.
Jadą dwa. Ja znowu nie lubię, koniec mapy, tu będzie ciężko operować kamerą. Powiedzmy, że tak. No, będzie troszkę ciężko. Już jadą wozy, przynajmniej powinny. Tak, poruszają się. Co prawda tu jest jeszcze jednostka straży pożarnej, ale jej tutaj dysponować już nie będę, skoro mam tamte. No fajnie, fajnie. Słuchajcie, no idzie dzisiaj naprawdę dobrze. Los Angeles. Coś innego. Już nie chcieliście Polski ostatnio. Zauważyłem, zresztą pisaliście, więc okej, dobra, dobra. Także Ameryka teraz, Ameryka, jak to mówią. Amerykańska straż pożarna. No pożar się rozwija.
Trochę daleko mają, ale już jadą. No, na mapie już widać, jak się tutaj poruszają do przodu. Także dobrze. W tym kierunku. Zaraz. Chyba już się powoli słychać. No, ale powoli się ten pożar naprawdę rozprzestrzenia. Jest, są już pierwsze wozy. Już dojeżdżają. Okej. Dawaj, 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 dawaj tu.
Roger.
Podjedź, podjedź, podjedź tu. Dobrze mają te działka.
10-4.
Okej, co ja tu mogę zrobić? Słuchajcie, get hose. Ten podjedź tak, żebyś mógł z działka walić.
Yes.
Chodzi pewnie o zasięg. O, tak. On się podepnie. Tutaj jest niby hydrant. Ja patrzę, czy te samochody mają niby... Jest tu pasek wody, ale chyba się uda to ugasić bez najmniejszego problemu. Dobra, także ci wsiadają. Będą do dyspozycji. Ten jeden wóz to ogarnie. No, wyglądało groźnie. Mówię, tutaj już mam zasięg kamery, więc dalej nie jestem w stanie jej przesunąć. Tu jest czterech strażaków, tu jest trzech, tu jest powrót do bazy. I ten jeden wóz spokojnie da radę. One robią mega robotę z tym działkiem, wam powiem. Mega robotę robią. No i co? Pożar został ugaszony. Dobrze by było, żeby tylko... <laughs> Nie, masz nie myć samochodu, masz się odpiąć. No, okej, w ten sposób, dobra.
Roger.
A zostaw to w miejscu. Do samochodu. I też już wraca. No także zobaczcie, no naprawdę ten samochód daje radę. Super, fajnie, fajnie to działa. A spróbuję coś z tej. Co my tu jeszcze mamy? Karetka, karetka, ambulans, BLS. Basic Life Support. LFAPD, Fire Engine 1, number 1.
Alarm bombowy. Zamachowiec ucieka.
O!
Aresztuj go.
Coś innego.
Ugaś wszystkie płomienie i udziel pomocy poszkodowanym.
Dobra. Tu jest zamachowiec. Policja! Kurde, mamy jakiegoś SWAT-a? Kurde, kurde, jednostki wojskowe. Z karabinami. Ja pierdzielę. A Los Angeles SWAT. Mamy SWAT-a, dawaj. Dobra, i jednostki policyjne jakieś.
Gdzie on zbiegł? Tu idzie, tu biegnie. Uciekajcie, uciekajcie, bo wariat. O kurde. Ale biegnie, ale i goni tutaj. Jak ludzie spierdzielają. Dobra, dobra, gdzie są te jednostki słota? Co to jest za wóz? A nie, dobra, to jest...
Alarm dla służb medycznych. Doszło do ataku serca. Udzielić pomocy i zabrać.
O kurde, on się przestraszyli tego typa.
Go ahead.
Tu biegnie, tu biegnie. Alarm dla służb medycznych. Dawać, kurde! Mamy... Wariata mamy. Tu gdzieś za tym rogiem był, nie? O, tu jest. Będzie strzelanina. Deploy SWAT team. Jest.
Almost there. Almost there.
Patrz, będzie strzelał do niego. Gdzie to było? Tu. Tu.
Almost there.
Dobra, mam ujęty, jest. Kurde, ale fart.
It's done.
Ale fart. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Patrol. Patrol City. Tu się jeszcze nie wypaliło. A tu powinno dojechać pogotowie? <gasps> Tu mam pożar! O ty kurde, ale tu jest pożar. Dawać jednostki. Engine, engine, engine. Ja nie wiedziałem, że to jest pożar.
Roger.
Dawaj drabinę. Jeszcze jebło.
10-4.
O kurde, to już będzie ponad moje siły. Dawać kolejne jednostki. Z drugiej jednostki. Wzywam wszystkie służby. Komendant. Komendant też jedzie do zdarzenia. To już jest mega... I chemia w ogóle.
10-4.
Chemia. Co to jest za wóz? Hazamat, tak. Ale chemia.
Roger.
Zielone obłoki. Jest drabina, ale fajna.
Roger. Roger.
Dobra, gaście, kuźwa, gaście to. Jak to się... ten... Dobra, jest komendant. Dobra, tu już mi gasi jeden wóz. Gdzie ta reszta wozów? Gdzie ta reszta wozów jest? Dawać pompy.
Dobra, z działkami, z działkami, tu. Dobra, komendant. Nie, tutaj nie wjeżdżaj w tą chmurę gazową. Nie, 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 nie.
Roger.
Dobra, jest chief, fire chief. O kurde, oni są w strefie niebezpiecznej.
Roger. Roger.
Oni są w strefie niebezpiecznej. Uciekajcie stąd, kurde!
No problem.
Słuchajcie, gasić, gasić.
10-4.
O, dobra, już gaszą, gaszą, gaszą. Zobaczcie, jaka tu jest chmura toksyczna.
Roger.
Toxic. Uciekać stąd! Kurde, tu jest taka strefa duża? Jeszcze tu jest toxic, on im spada do wozu. W tym wozie widzę, że się czują bezpiecznie.
10-4.
Dobra, dawać, dawać, dawaj, dawaj. Dobra, dopóki nie wysiadają, to jest okej. Ja pierdziu, ale akcja, no tutaj to już będzie grubo. Więcej sił, więcej sił. Co to jest za USAR skład? Foam tender. Foam tender, tak. Dobra, wchodzicie do działań. Dawaj, gaś. A gdzie jest ta chemia? Jest ta chemia, dobra. Mamy w kombinezonach, słuchajcie, ja pierdzielę. Co oni mają zrobić teraz? Get axe, get extinguish. Dobra, oko. Mam w kombinezonach chemicznych ludzi. No bo co ja tu mogę zrobić więcej? Ja pierdzielę, no takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Tu ludzie gdzieś leżą. Tu już sobie nie poradziłem. Dobra, jest kolejna jednostka. Gasimy. Jest, tu się udało gasić, super. Bierzemy węże. Bierzemy węże. Z tej strony się może uda opanować. Niesamowite. Ale chemii. Co to za chemia? Co to jest? Ty, udało się to chyba ugasić. Nie gadajcie. Gdzie są ci? Dawaj, dawaj, tam.
Roger.
Patrzcie, no kurde, udało się to chyba ugasić. Tyle sił i środków, ale się chyba udało. Ale akcja, no kurde, podoba mi się ta modyfikacja. Napiszcie, co wy o tym sądzicie, bo to, co tu się odwala, no to jest nieźle. Gruba akcja. I chemia, i to. I jakieś pożary, wypadki, nie, no dzieje się, dzieje się. I tu są, i mam dwóch medyków, ale poszkodowanych widzę, że nie było w tym zdarzeniu. Tu jeszcze coś jest, nie? To tu jeszcze. Spróbuję.
Roger.
Co, już koniec?
10-4.
Najgorzej, że nie wiadomo, czy to się już skończyło, czy nie. Suicide, Vehicle Fire. In progress. Cały czas tutaj. Suspension Device. Okej. Tutaj jest jakaś poszkodowana, zdaje się. To ja jej nie widzę. Jak ten komendant? No. Troszkę się chłop dusi. Tylko... Dobra, ja spróbuję wysłać tych medyków. Miss Incidents Response to the Possible Heart Attack. A, okej. Ale ja nie widziałem tu nikogo. Nie wiem, gdzie to było. No nic, tu się chyba udało. Chociaż widzę, że pachołki są. Ja chciałbym, żeby on wsiadł do samochodu. Tu się chyba nie da. Dobra, są ci chemicy, nie wiem, tu gaszą, gaszą, ale... No ale udało się, zobaczcie, ten obłok zielony zniknął, czyli już nie ma tej toksyczności. Chociaż tu mu cały czas spada, to ciekawe. Basket down, no.
No nie wiem, wydaje mi się, że się udało to ogarnąć, ale do końca nie zostało to potwierdzone. No tutaj się podtruli i to nieźle, wjechali w tą chmurę, to nie było dobre, to nie był dobry pomysł. Zakorkowało się miasto przez akcję i pewne samochody tu zostały zniszczone po tym wybuchu. Ciekawa akcja. Napiszcie, co na ten temat tu sądzicie i czy modyfikacja wam się podoba. Oczywiście zostawcie coś po sobie dla zasięgów tego filmu i tych modyfikacji. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku z Emergency 4. A dzisiaj się z wami żegnam, do usłyszenia i do następnego. Cześć, cześć.